Ksiądz Grzegorz Sprysak, ksiądz z Żuka. Dobrze, jak każdy ksiądz ma jakąś pasję poza tym, co robi. Najlepiej jak jest pasją, u każdego księdza jest Jezus Chrystus, moją też pasją jest Jezus Chrystus, ale też potrzebna jest jakaś odskocznia. Taką odskocznią może być na przykład pewne hobby, majsterkowanie albo inne rzeczy. Ja osobiście lubię bardzo naprawiać stare radia i czasami to robię, tylko mam coraz mniej na to czasu. A teraz ostatnio razem z nauczycielami wpadliśmy na taki pomysł, że wykorzystamy żuka do promocji szkoły. Jestem dyrektorem katolickiej szkoły w Markach, ale też do tego, żeby troszkę się dobrze pobawić. Teraz go rozkręcamy prawie do ostatniej śrubki i próbujemy go sami złożyć. Idzie całkiem dobrze. Silnik został już umyty, nic nie kapie, żaden olej nie wycieka, co u żuka jest raczej rzadko spotykane, bo żuk albo leje olejem, albo się okazuje, że go w ogóle nie ma. I to jest taka rzecz, która przynosi gdzieś tam w takich trudnych czasach jak teraz, gdzie jest bardzo nerwowo, może przynieść trochę spokoju. Problem jest z rękoma, które ciężko domyć, pod paznokciami zostaje trochę smaru, oleju i trudne to jest do umycia, ale da się zrobić. I ciekawa rzecz, dwóch nauczycieli we wrześniu chce tym żukiem, już odnowionym i zrobionym tak na błysk, pojechać do Albanii na Złombol. Jest to nazwane Żuk Michał, tam u góry na plandece nawet jest takie logo Żuk Michał. Żuk Michał dlatego, że Zgromadzenie Świętego Michała Archanioła i szkoła, którą prowadzą Michalici. I chcielibyśmy, aby ten żuk służył też naszym uczniom, niekoniecznie temu, żeby w nim jeździli, bo jest mało miejsc, tylko dwa miejsca do jeżdżenia, ale chcemy zrobić kółko, które będzie kółkiem naprawy żuka. Już mamy takie koło robotyczne, gdzie robimy różne takie rzeczy związane z elektroniką i na przykład teraz żeśmy wykombinowali, że tutaj w desce rozdzielczej, która teraz jest rozkręcona, bo robimy od nowa część elektryczną, to w tej desce rozdzielczej będzie Bluetooth, który będzie nadawał na komórkę, na specjalną aplikację, którą też tworzymy, pewne dane dotyczące silnika, temperatura, ciśnienie i tak dalej, i tak dalej. I to będzie pewnie pierwszy żuk z Bluetoothem. No i chcielibyśmy też, żeby każde nasze działanie księży, takie nawet niekoniecznie typowe ewangeliczne, prowadziło do ewangelizacji i często to się udaje. Na przykład, kiedy Jezus Chrystus mówił o tej małej ziarnku gorczycy, które zasiane robi duże drzewo, to zawsze mi się kojarzyło to z tym, że kiedy On chodził po świecie, był w zapyziałym małym miejscu, które było mało komu znane, a z tego miejsca wyszło coś, co jest znane na całym świecie. Wyszło chrześcijaństwo, które ogarnęło cały świat. I my też próbujemy przez takie małe rzeczy, małe kamyczki, małe ziarenka jak gorczyca robić rzeczy, które będą docierały do młodych ludzi, najpierw pośrednio, a później bezpośrednio, bo widzą, że to ma sens.